Albert Camus pisał, że czasem potrzeba więcej odwagi, żeby żyć, niż żeby się zastrzelić. Myślę, że mimo upływu lat to zdanie nadal można uznać za uniwersalne i nawet wiele osób siedzących w tym momencie na sali by się z nim zgodziło. To trochę szalone, co nie? Że w tym świecie niebieskiego światła ekranów i nieustannego wręcz rozwoju nadal potrzeba odwagi. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku z łatwością leczymy choroby, które niegdyś zabijały setki tysięcy ludzi. To przecież ogromny postęp, ogromne osiągnięcie. Więc logicznie za dziesięć lat powinno być jeszcze więcej postępów i osiągnięć, czyż nie? No, kiedy ja myślę o przyszłości, wyobrażam sobie bardziej, jeszcze bardziej zniszczony, doszczętnie zniszczony ekosystem i systemy moralne. Bunt robotów, mm, problemy z, rozwi- z rozpoznaniem tym, co jest te, tego, co jest <laughs> prawdziwe, a co nie. E, I może z dodatkiem takich śmiesznych, przesuwających się taśm na ulicach zamiast chodników. I chciałabym powiedzieć, że ja teraz żartuję, że to przez mój wrodzony pesymizm, że wszystko będzie fantastycznie, ale wtedy musiałabym Państwa okłamać. Na koniec dnia pesymista to po prostu optymista dobrze poinformowany, a na najwyższy czas na zmiany bezpowrotnie nam przemija i niedługo zostawimy najmłodsze pokolenie w świecie, dla którego będzie już za późno. Jest wiele rzeczy, potencjalnych wyzwań, które powinny nas martwić w kontekście najbliższych dziesięciu lat. O tym, w jak opłakanym stanie znajduje się nasza planeta, nie będę wiele mówić, ponieważ wszyscy o tym wiemy i wszyscy uwielbiamy o tym dumnie mówić, ale szkoda, że zazwyczaj bez nawet najmniejszych rezultatów. Działania, które powinny zostać podjęte, aby jakkolwiek zatrzymać ten proces, zazwyczaj wprowadzone są zbyt wolno albo w ogóle po prostu ich nie ma. Chciałabym zwrócić uwagę na inną cechę, która e, łączy wszystkie nasze problemy. Mianowicie na nas, na ludzi. Ludzkość jak nikt inny potrafi niszczyć sama siebie i doprowadzać do największych strat i bólu. Także to, co nas spotka w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku, jest niczym innym, jak po prostu konsekwencją działań naszych, jak i naszych przodków. Spójrzmy na inne potencjalne zagrożenie, mianowicie na sztuczną inteligencję. W tym momencie no, jest ona darem, ponieważ ułatwia dostęp do informacji, y, może zwiększyć wydajność pracy albo ulepszyć służbę zdrowia. Jednak za dziesięć lat A I będzie najprawdopodobniej tak zaawansowane, że zastąpi ludzi w pracach, a w konsekwencji zwiększy bezrobocie.
Nie unikniemy też najprawdopodobniej profilowania i szerzenia się dezinformacji. Nawet już teraz można zauważyć, że algorytmy, którymi posługuje się sztuczna inteligencja, bywają uprzedzone i dyskryminacyjne, a jednak jako ludzkość tak ślepo dążymy, aby im zupełnie się poddać. Oczywistym przykładem tego, jak ludzkość niszczy sama siebie, są oczywiście wojny. Wojny to chyba najstraszniejsza, najbardziej przerażająca rzecz, która może spotkać człowieka. A jednak ciągle się powtarzają. To pewnego rodzaju niekończący się cykl, że w jakimś kraju wybucha wojna, potem się kończy, potem rozpoczyna się próba odbudowy strat, a potem, kiedy ledwo uda się wyjść z kryzysu, już słyszymy o wybuchu kolejnej. Dlatego myślę, że w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku nadal będziemy musieli mierzyć się z problemami wywołanymi przez konflikty zbrojne i nimi samymi. E, źle powiedziałam. E, będziemy <laughs> musieli w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku mierzyć się z konfliktami zbrojnymi, jak i innymi problemami, które wywołuje na przykład masowa migracja. Po raz kolejny mam wrażenie, że to, co mówię, jest trochę niepojęte. Jako ludzk-, jako ludzie mamy niesamowite umiejętności humanistyczne i możemy tworzyć piękno, jesteśmy piękni, czasem nawet genialni. A mimo to ulegamy takim najbardziej pierwotnym i prymitywnym instynktom, jak na przykład żądza władzy albo jakaś głupia chciwość. A najlepsze jest to, że w ogóle nic nie wskazuje, aby kiedykolwiek było inaczej. Ani za dziesięć, ani za pięćdziesiąt lat. To, co, to, czego ja osobiście najbardziej się obawiam, to zanik klasycznych relacji międzyludzkich. Jak inne negatywne wyzwania, o których mówiłam wcześniej, można zaobserwować już teraz. Jednak bez owijania w bawełnę, e, będzie tylko gorzej. Emocje, które odczuwamy na co dzień, umieszczamy w sieci. E, mogę nawet powiedzieć, że całe nasze życie obraca się wokół internetu. Jednak trudno się temu dziwić, skoro nasza rzeczywistość to szare, monotonne dni, które ciągle się powtarzają, a perspektywy na przyszłość, o których ja nawet teraz mówię, no nie zachęcają, aby robić cokolwiek innego. I zapomniałam. Dalej zapomniałam.
A. I młode pokolenie doskonale zdaje sobie z tego sprawę. Dlatego jakby czasem nie pozostaje nic innego niż po prostu uciec do małego czarnego pudełka i tam utonąć, e, mimo tego, że doskonale zdajemy sobie sprawę, że to ślepa uliczka i że emocjami, które czynią nas ludźmi, powinniśmy dzielić się między sobą w rzeczywistości. W trakcie trwania mojej burzliwej mowy e, często używałam słowa nas, że to jest nasz problem. Jednak to byłoby zbyt duże uproszczenie. To jest problem tylko młodego pokolenia. Problem dzieci i młodych dorosłych, z którym same będą musiały walczyć. Nie mogę dać żadnej rady. Nie mogę dać nawet pocieszających słów pocieszenia. Przekonujących słów pocieszenia. Dla mnie najgorsze jest to, że starsze pokolenie, które niejako doprowadziły nas do tego kryzysu, w którym się znajdujemy, nawet nie zobaczą tych najgorszych konsekwencji swoich czynów. W żaden sposób ich nie doświadczą. A my? My już jesteśmy przerażeni i na dobrą sprawę wściekli za odpowiedzialność, jaką obarczono nas w tak młodym wieku o całą naszą przyszłość. I w tym miejscu pozostaje mi jedynie prosić, błagać, apelować do osób rządzących albo takich, które mają realny wpływ na to, co się dzieje z naszym światem. Zróbcie coś raz dobrze. Jeden raz. Abyśmy my, młode pokolenie, dostali jakikolwiek najmniejszy płomyk nadziei, że ktokolwiek o nas myśli i że nie będziemy musieli toczyć tej walki sami. Dziękuję.